Jak traktujesz swoje ciało? Czym dla ciebie jest? Czy zwracasz na nie uwagę, bo musisz? Dajesz mu jeść, pić, myjesz, żeby jakoś funkcjonowało? Przecież według religii ciało jest nieczyste, szczególnie jeśli domaga się zaspokojenia pragnień i przyjemności, do czego też zostało powołane. A może jest twoim problemem? Za chude, za grube, za brzydkie, czy zwyczajnie byle jakie? Porównujesz je z obowiązującymi trendami? Może identyfikujesz się z nim na tyle, że uważasz, iż ciało to ty i dlatego zabiegasz o jego wygląd? Ciało to idealny, superinteligentny biorobot, którego nowe funkcje wciąż odkrywa tak zwana nauka. Twój wierny, lojalny współpracownik, który jeśli zechcesz go mądrze słuchać, ułatwi ci przeżycie tej egzystencji w radości i spełnieniu. Mówi do nas na wiele sposobów i dokładnie pokazuje, czy droga, którą kroczymy, jest dla nas odpowiednia. Wsłuchuj się w swoje ciało.